Proszę pani, one znowu mnie obgadują. Po pierwsze, nie ciebie, tylko bliźniaczki. Po drugie, jakie znowu dzisiaj się nam pierwszy raz zdarzyło? Ej, bo śnieg pada. Gdzie ty widzisz śnieg, Żaneta? W klasie, wiesz? A ty nie śmiej się tak, bo się udławisz. Ale się sypie. Jak Kaśka. Agata! No co? Chciałabym ulepić bałwana dziewczyny. Po co? Masz Adiego. Agata! Lubisz śnieg, Żaneta? No lubię. A żółty też? Agata. Ten śnieg i tak zaraz zniknie. No chyba masz rację, Julka. Nie wiem, czy tak szybko zniknie. Obstawiam, że zniknie szybciej niż jej pryszcz na czole. Proszę pani, a one znowu... Adi, lepimy bałwana na przerwie. Okej. A mogę iść z wami? Nie.